Czarno-biały był, teraz gdzieś znów, a tu sypie śnieg. Piesek znika, śnieg go połyka. Oj, gdzie jest, nie wie, to miał być prezent, ten pies pluszowy jest. Co i co i co, gdzie jest ten mały pies? Ja go znaleźć muszę. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Prezenty przecież mają duszę. Ulica Śnieżynkowa prezenty w sobie chowa. Ojej, ojej, ulica Śnieżynkowa rozumie cię bez słowa. Ojej, ojej. Kupiłam jeża, śmiesznego zwierza. Zieloniutki był, teraz gdzieś był na choince gdzieś. Śnieżynka igły wśród igieł znikły. Oj, gdzie jest, nie wie, to miał być prezent, ty wiesz, gdzie jest ten jeż. I co, i co, i co, gdzie jest ten mały?
Szanowny Panie Burmistrzu, Pani Burmistrz, Szanowna Pani Starosto, gospodarze tej uroczystości, wszyscy dostojni goście, na których możemy w tej chwili spojrzeć, obecni tutaj wszyscy dostojni goście, obecni na tej sali.
Wiele osób, gdy spotykamy się w tej nowej formie, może zastanawiać się nad tym słowem, które dzisiaj kierujemy do obecnych. Szczególnie, że spotykamy się nie tylko w nowej sali, w nowej rzeczywistości naszej miejskiej. Chciałem wszystkim tutaj, naszym władzom, naszym dostojnym wszystkim gościom, dedykować myśl, którą napisał znany poeta. Zanim tę myśl wypowiem, to tak dla młodzieży jeszcze, gdyby ktoś z młodzieży rozpoznał, cóż to za poeta. I powiedział mi, ale bez podpowiedzi, mam dla tego kogoś przygotowaną piękną nagrodę. Cóż to za myśl? Poeta powiada tak, do wszystkich. Nie depczcie przeszłości ołtarza. Nie depczcie przeszłości ołtarza. A ten sam poeta powiedział dalej, co pięknie czytamy. Trzeba z młodymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, a nie w uwiędłych laurów liść z uporem stroić głowę. Moi drodzy, panu burmistrzowi, panu staroście, naszym gospodarzom życzę, żeby nie zabrakło, a wręcz przeciwnie, żeby było bardzo dużo pięknych inicjatyw, które by przyczyniały się do wzbogacenia życia w naszym mieście, w naszej gminie, więcej w naszym starostwie. Ale życzę również, żeby się udało realizować takie pomysły, dzięki którym ludziom w tym mieście będzie żyło się dostatniej, spokojniej i piękniej.
Przyszli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy.
Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej.
Panie dyrektorze, co dla pana oznaczają święta Bożego Narodzenia?
Przede wszystkim odpoczynek. <laughs> Odpoczynek, podsumowanie tego wszystkiego, co działo się przez cały rok, podsumowanie wszystkich działań, tego, co się udało osiągnąć, to od strony zawodowej, a od strony rodzinnej tak naprawdę czas dla bliskich, czas dla bliskich, czas na coś, na podsumowanie tego wszystkiego, ale w gronie rodzinnym. Także z jednej strony zawodowo, z drugiej strony rodzinnie, no ale przede wszystkim taki czas na obcowanie z najbliższymi takimi ludźmi, na których tak naprawdę w ciągu tygodnia, w ciągu normalnego roku nie ma czasu.
Święta Bożego Narodzenia to dla mnie przede wszystkim spotkanie z najbliższymi. To najważniejszy moment, kiedy możemy wspólnie spotkać się, porozmawiać, pokolędować, powspominać czasy z dzieciństwa i też jak gdyby pomyśleć o tych, którzy odeszli.
Wygląda u państwa Wigilia Bożego Narodzenia.
No, można powiedzieć, że mniej więcej tak jak tu, tylko jest troszkę mniej osób, ale no te wszystkie elementy są, czyli zaczynamy litanią, modlitwą, łamiemy się opłatkiem, życzymy sobie wszystkiego najlepszego, no a potem spożywamy przeważnie te 12 potraw.
A jest wolne miejsce dla gościa?
Oczywiście, że tak. No tak tradycyjnie zawsze było i jest.
Panie burmistrzu, co dla pana oznaczają święta Bożego Narodzenia?
To przede wszystkim wspólne spotkanie z rodziną, bo ostatnio rzeczywiście troszkę chyba zaniedbałem to, co najważniejsze, czyli ta komórka rodzinna. Także to jest ten czas spotkań przede wszystkim z rodziną, z bliższą, z dalszą.
A jak wygląda stół wigilijny? Jakie menu?
To tak tradycyjnie sprzed wielu lat rozpoczynamy zupą owocową z przewagą truskawek i wiśni, następnie ziemniaki, tradycyjnie śledź w różnych postaciach, czyli z octem, z oliwą. No i cóż, pierożki, ryba, oczywiście karp. Myślę, że wszędzie, no to jest po prostu tradycja, więc te same potrawy co roku.
Co pan burmistrz życzyłby mieszkańcom na święta?
Przede wszystkim z tym, co się zetknąłem na chwilę obecną, no to trzeba nam tutaj pracy, trzeba nowych zakładów, trzeba mieszkań, trzeba wspólnego spojrzenia na przyszłość, trzeba nam zgody, trzeba nam współpracy. Także te wszystkie życzenia, jeżeli się w ciągu kilku lat spełnią, to myślę, że będziemy pięknym, zadowolonym miastem i gminą Pułtusk.
No święta przede wszystkim, po pierwsze to w moim przypadku odpoczynek, bo wiadomo, że jest mniej pracy publicznej, to jest rzecz normalna, oprócz przyjemności, bo uważam, że każde spotkanie przedwigilijne, tak jak dzisiaj spotykamy, to jest przyjemność, bo się człowiek spotyka z ludźmi i co i kwestia no pewnej zadumy, bo się kończy rok, podsumowanie tego roku, co w następnym roku, to jest taki okres świąteczny i oczywiście to są nasze podstawowe takie święta, chyba najbardziej czczone kultywowane przez Polaków.
A jak wygląda Wigilia?
Proszę?
Jak wygląda Wigilia?
No Wigilia, wczoraj miałem możliwość na Kurpiach kultywować Wigilię. Oczywiście dobrze, że wracamy do takich spotkań wspólnych, tak jak powiedziałem w takim ogólnym słowie, że bez względu na status społeczny, polityczny, zasobność portfelu się możemy wszyscy tu spotkać i niech te spory nie milkną tylko w czasie Wigilii, ale również po Wigilii.
Trzy uroczystości, które mnie ominęły, ale myślę jeszcze nie ominą. Mianowicie jego magnificencja obchodzi urodziny 75., 45-lecie pracy naukowej, no i oczywiście zbliżające się imieniny.
Zgadza się. Oraz.
Wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Rzeczywiście trzy w jednym, można powiedzieć, że nawet cztery w jednym, bo jeszcze mieliśmy dwudziestolecie Akademii Humanistycznej. Ja nie wiem, czy ja się nie pomyliłem co do liczby lat pracy naukowej, a na pewno się pomyliłem co do swojego wieku. Myślę, że powinno być odwrotnie, ale wtedy nie miałbym 75 lat pracy naukowej. Myślę, że to jest szczególna okazja, żeby podziękować po pierwsze profesurze, pracownikom Akademii Humanistycznej, że utrzymujemy to, co rozpoczęliśmy 20 lat temu. Ale jednocześnie chciałem wyrazić słowa uznania i podziękowania dla odchodzących władz starostwa i miasta, a jednocześnie nowym władzom życzyć sukcesów, powodzenia, pomyślności, wytrwałości, rozsądku, roztropności. Dziękuję.
Magnificencjo, jak wyglądają u państwa koseskich święta Wigilia?
Wigilię będziemy spędzać u córki na Grzybowskiej w Warszawie. Posiedzimy tam 2 dni z wnukami, bo mam już dwójkę, po czym pojedziemy do Białowieży na Żubrówkę i na Żubry.